Obstawiamy, kto nie będzie miał latarki. <laughs> To nie ma latarki, ten pedał! O, ale glut. I czemu czarny? I czarna, chcesz być ciężarna? No ogólnie jak wyjdziesz z boczniaka, to złomu trochę było.
Oj.
Pierdolę was w dupę, kurwa! Ja pierdolę, idzie dobrze. <laughs> Kurwa!
S?
Ja pierdolę.
Ty, ale ograł ty.
No ciekawe tornado za nami.
O kurwa! Tego co liżę dupę, ty!
Aj kurwa. Co to kurwa jest?
Że to tornado nas wibie dupą, kurwa. Spierdalaj! No spierdalaj, kurwa! Dawaj moje temy, szmato! Spierdalaj, powiedziałem. Nie patrz się w pizdę, kurwa, gruba rura. Co mnie rucha w dupę? No pierdalaj, no co ja mam na górze? A, okej, okej. Proszę mnie nie dymać! No wypierdalaj stąd! <laughs> Nie no, puść mnie. Czekaj, złom zostawię chociaż. Nie mogę wypuścić. Mogę wypuścić złom. Śmieciu, zostaw mnie. Dawaj ten kubek. <laughs> Ten mnie liże, ty mnie ruchają! A co tu się odpierdala w ogóle? <laughs> No zostaw. Dawaj mi to, szmato. No puść mnie, proszę, tylko kubełek chcę zanieść na statek. Puść mnie. Co to kurwa miało znaczyć? Widziałeś, co jest na Instant Gaming Path of Exile 2 za 71 zł przecena za 40%! Dobra, 39, no spokojnie tutaj. Wiele przecenionych gierek i to wszystko w moim linku w opisie! Tam was zapraszam już! Od DLC do doładowań naprawdę dużo i mnóstwo super gierek. Jest to naprawdę wszystko, także zapraszam do linku w mojego opisie. Ja coś z tego mam, wy coś z tego macie, wszyscy coś z tego mamy. I zapraszam, naprawdę super są przeceny. Wszystko macie w opisie, zapraszam tam, klikajcie i kupujcie. Dziękuję, dziękuję od razu. I chuj wam w dupę.
Takim śmieciem, nie?
O kurwa, tu ktoś umarł.
Jak ktoś umarł? To ty?
Skiba w ogóle czy to Na to wygląda.
To nie jest on, ty! To nie jest on! Chodź tu na chwilę.
Ja już kurwa nie wiem, czy to wy, czy to nie wy.
No!
<laughs> Co jest? Uważaj na główkę. No, przysięgam wam, że te klony dostały jakieś dofinansowanie AI, nie? One tak dobrze rozmawiają.
To ty... No umiera!
<laughs> Co kurwa chodzi z tym klonem?
Chyba gada całkiem z sensem, ty.
<laughs>
No właśnie. Bardziej niż prawdziwy. Ty, chyba, że to on, bo on nie idzie w naszą stronę.
Ja dole, o co chodzi?
Ty to ty?
<laughs>
Działają filmiki. Ty to on prawdziwy chyba.
No.
Ja już kurwa nie wiem, ja oszalałem.
Jebany piesek.
Ja ogólnie już ledwo widzę, nie? Nie wiem, czy to jest...
To nie ma latarki ten pedał! <laughs> Ale kurwa!
Wracamy. <laughs> Wracamy do
Czemu tu coś tu?
Odpalaj to!
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego?
Papi, biegnie.
Puść mnie, ty kurwo. Puść mnie, szmato. Szmato.
Ja odnoszę złom.
Moje nogi! Kurwa, co tu się odpierdala?
Nie, to jest to.
Nie, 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 wszystko jest dobrze.
Ja nie wiem, czy on to jest on. Nie, to nie jest on, to nie jest on, ale przez chwilę.
Chłop myśli, że my za 1000 kurwa sprzedaliśmy złom.
Dobra. Widzisz, co stoi? Po prawej strzelaj, będzie po prawej. Dobra, nie. No kurwa, co jest? Co jest do chuja?
Na zdrówko, krówko.
Mam przejście.
Halo.
Ja tam ogólnie nic nie widzę.
Ja ty masz latarkę?
No ja dole. Ja nie wiem, ja miałem zajebistą przygodę w Backroomsach po ukończeniu pająka, kurwa.
A Franek?
Zamiast Spider-Manem być to... Czy wy też macie ten problem, że wy chuja widzicie? O kurwa!
To...
Idzie klon do nas, widzisz tam? Ej, co jest?
Halo?
Bąbel wstał, bąbel kurwa wstał, jebany.
<laughs> Zmartwychwstał, kurwa.
Idzie dalej.
O, witam pana z policji. Dobra, kurwa, ja idę boczniakiem.
Co tam było?
Co mi się...
Beka.
Ja tylko wszedłem, kurwa, to jest pełne skupienie, kurwa. Walczymy o złom, walczymy o złom, panowie, kurwa. <laughs> Co to jest?
Tak śmieję.
O kurwa. <laughs> Co za debil, kurwa. Ja idę boczniakiem, idę boczniakiem. Nie, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj! Spierdalaj, kur... śmieciu zajebany, nienawidzę cię, kur... Spierdalaj, naprawdę, kurwa, butelki mi Nie, teraz ja muszę wziąć te kur... Jak można takiego czempiona, kurwa, wydać na firi jakiś? Bliblangi mi rozpierdolą zaraz. Już czuję, że go też wyliżę z itemów. Dobra, idę do niego. Bronię cię, bronię! O, dawaj te butelki, szmato! Spierdalaj, spierdalaj, nie, spierdalaj, Dominik! Spierdalaj! Pies! Pies, gdzie ty masz buty?
Jest, gdzie ty masz buty? Chodź, chodź, chodź.
Nie, nie idę, kur... Spierdalaj jeden z drugim, nie? Dominik, Dominik, pogadajmy.
To jest chyba kurwa.
Ty jesteś, kurwa, spierdalaj. Chcesz, Dominik, wejść?
Ktoś tu w ogóle żyje jeszcze?
Ja. <laughs> Kurwy dwie. Ja!
18.
Ej, dobra, co jest? 900! Sprzedaję, kurwa, sprzedaję to! Panowie, tysiaka, tysiaka ugrałem, kurwa! Never surrender! Czemu tu same świerszcze, kurwa, są? Kupuję 12 latarek, kupuję. 360 zł poszło na to. I idziemy na jakiś mun, tak zwanego.
Ej, no co jest? Ej, dlaczego ja spadłem?
Halo? Wytłumaczysz się, debilu?
Misklika zrobiłem, chciałem na kamerach popatrzeć.
Rozumiecie go? 10 latarek, gościu, kurwa, tako. To są same, kurwa, muny, których nie byliśmy ani razu. No ale lecimy na jakiś gratar, kurwa.
Kupujesz 10 latarek w prawdziwym życiu dla mnie, kur... Co to jest, kur... Myślicie, że ten most jak wszyscy przyjdzie, ale jak fajnie tu, fajnie tu, fajnie tu. Panowie, wam się to nie podoba? Jak tu jest super. O tak, spermi oczy.
Kurwa jebane.
Co to w ogóle robiło?
Zepchnęło cię.
Aha, bo ja nie widziałem nawet. Masz przejebane, nie, masz przejebane. Całą grę będę cię śnieżkami. Pierdolę cię. Panowie, panowie, rozpierdalamy grubego. Rozpierdalamy go. Nie, tylko śnieżkę znajdę. Masz... O kur... Co to jest, kurwa?
Ej, co jest? Kurwa,
Sisza! Ja Ej, kurwa, jak to fajnie! Ej, jak w środku jest zajebiście! Ej, tam są kurwa guziki, cicho, cicho! Idę guziki klikać. Cicho.
Kolce są.
O kurwa, ale kogo się rozjebało?
O kurwa, kolce. Ja pier... Dlaczego wy mnie wyzywacie, niemili ludzie? <laughs> Mam się przejść do twojej matki i ją wydymać?
Cześć, że gruby ginie.
<laughs> Ale że mój klon nawet dyma matki? Nie, nie, dobra, spierdalaj kurwa, odlatuję, odlatuję, tylko zobaczę biały ekran, to odlatuję, przysięgam. Ja pierdolę. Dobra, idę odlatywać. <laughs> Sztablet! Panowie, to jest kurwa rakietni...
Ej, kurwa! Biega.
Komu odjebać łeb, kurwa? Komu odjebać łeb? Nie, halo? Ej, kurwa, przepraszam! Dobra, to nie jest kurwa normalne. Ty, to jest Buczler, kurwa! Buczler! Ej, statek tu jest, kurwa!
Ty, nie, to chyba jest kurwa maska, co?
To nie jest maska.
Czy nie?
Twój stary, kurwa!
Nie.
<laughs> Ja miałem shotguna, w ogóle wyjebało chłopa z shotgunem, miałem shotguna i strzeliłem w Buchlera, kurwa, i nie zabiło go i mi wyjebało shotguna z łap, kurwa, i zniknął. Po prostu, kurwa, zdeintegrował się, kurwa. Weterani, kurwa, nic się nie liczy, tylko złom. Proszę mi w ogóle nie wracać bez złomu.
Kurwa, mać, to nie!
Nie. Ty, jak tu, kurwa, przystęp.
Mieszkanie Michaela Jacksona.
<laughs> Zaraz ducha zobaczymy. Ej, tu szczury biegają, kurwa. Bumbla stara. O, spitalej, kurwa, bo cię zjem, rozumiesz, szmato? No kurwa, co mnie zdmuchujesz, kurwa? Ej, halo? Halo? A, okej. Dobra, co ja miałem zrobić, no? Jakiś duch, kurwa, Michaela Jacksona mnie trzymał w miejscu i mi zajebał, kurwa. No tam śnieżynka jest za bumblem. I ta śnieżynka we mnie weszła i ja się ruszać nie mogłem.
Czemu ja tak chujowo widzę?
Do pracy, kurwa, nie się opierdalacie, kurwa! Jak go za łeb wziął.
Dawaj jego rucha.
Pierwszy raz coś takiego widziałem. Umierasz, umierasz, kurwa, w tym momencie. Lepiej spierdalaj.
Co tak drze mordę? On jest nienormalny? Leciutko pierdolnie.
<laughs> Powiedział, co wiedział, kurwa. A Prakfan, kurwa, ty, pokazał nam właśnie drogę. Ty, kurwa, nas zajebie. Sepuku odjebałem.
No ja robię krok.